Forward ever, backward never. Hey, Poland, take them. I said, higher, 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 meditation. To the you sit down and a burn. Higher, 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 meditation. To your time. No, to the when you sit down and a burn. Higher, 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 meditation. I want to see Poland, Russia, and tell them.
Trzeba powiedzieć, że jest to najstarszy festiwal muzyki reggae w Polsce i drugi w Europie, co jest bardzo ważne. Jesteśmy w tym konsekwentni. Trzeba powiedzieć, że w Bielawie byli już praktycznie chyba wszyscy najlepsi muzycy muzyki reggae. Cała czołówka i europejska, szczególnie z Jamajki.
Mandela, Bob Marley, Marcus Garvey, Peter said, higher, higher, higher meditation. No, to the, when you see that man a burn, higher. Selassie, the creator every situation. Higher.
W czwartek, czyli w ten mniejszy dzień festiwalu, po koncercie miejskim, część zespołów przyszła na teren festiwalu, na scenę sound systemową, bawili się przepięknie, byli zachwyceni, zaskoczeni, bardzo nam dziękowali za przyjęcie. Nawet nie nam, bo to nie my ich ugościliśmy jako organizatorzy, tylko nasi przyjaciele, ludzie z Bielawy. I to jest naprawdę niesamowite, bo oni wyjeżdżają i wiedzą, że ze spokojem i z wielką chęcią tu wrócą i będą chcieli to robić.
Nie czuj się sam każdego dnia, dajesz memu życiu nowy sens. Z tobą mogę iść mojego bez. Każdego dnia dziękuję Bogu za to, że cię mam, za to, że jesteś przy mnie, mówię każdego dnia. Bielawa! Jesteście tutaj!
A friend of me, he was already here the last year, and he advised me that you can come here. It's good music and good people and good place also.
Are you enjoying it?
For sure. <laughs>
Jestem drugi raz. W tamtym roku bardzo mi się spodobało, więc postanowiliśmy właśnie z chłopakiem przyjechać ponownie, zabrać znajomych. No i tyle, no muzyka przede wszystkim, jedność.
Dobry wieczór, kochani, dziękuję, że jesteście!
<laughs>
Fajne w tym festiwalu jest to, że przyjeżdża dużo zagranicznych gwiazd, których na przykład czasem też nie mogę zobaczyć, jak w tamtym roku widziałem Jashaka albo Israel Vibration i dlatego też przyjechałem tutaj. W tym roku też bardzo miło mnie zaskoczył Antek, Anthony B to jest mój faworyt.
Yeah, Anthony B was one of my favourite acts, yeah, on the Friday night in the town centre, in the square there. Thursday night. Get the day right. <laughs> Anthony B, yeah, was very good. It was a good act. Antek.
Fire, here Rastafari, as him a the light giver. Who shall tell them say the land is river? No dash your biscuit when you use cross the river. No know when you need each other.
Fajnie jest też, że po prostu jest bardzo dużo znajomych, różnych ludzi w klimacie. I dokładnie, teraz wyszło fajne słoneczko, jest cieplutko i słuchamy naprawdę fajnej muzyki i jest fajnie, nie?
Wherever you go, bring Jah along the way. Hey, and never stop, my brother, man. Just keep it moving. I said in everything, give Jah. Everything, give Jah the thanks and praise. Just remember this in everything you do.
It's great music, great atmosphere. So they and beautiful girls also. <laughs> So they have to be. <laughs> Yeah, man.
To jest historia polskiego reggae Massive, Pablo Power nabija tu do ciebie jak Anonim Gal. To jest historia polskiego reggae Massive, kiedy muzyka reggae spadła tutaj na ten kraj, ja mówię. To jest historia polskiego reggae Massive, Pablo Power nabija tu do ciebie jak Anonim Gal. To jest historia polskiego reggae Massive, kiedy muzyka reggae spadła tutaj na ten kraj. 80. lata, brata szuka faktów, z Londynu na Jamajkę tylko jeden krok. Młody Chryst, Sławy Kołaszewski, nagrał przez radio Dio, wędrowców pieśni, kryzys, brygada, kryzys i śmierć kliniczna. Magią reggae nie zagasie, to linia styczna. Potem jest Abra, potem jest Banda, parę to zespoły. Patrzysz i ja mówię, dwie odmienne szkoły.
I'd say it's a great place, and the people are really nice, and yeah, the music's <laughs> great, and the food is awesome, and the beer, yeah, that's good.
To jest bardzo, bardzo duży plus tego festiwalu, że jest woda i jest zieleń, więc jest naprawdę fajnie, zwłaszcza że nie ma jakichś tłumów ludzi, więc tym bardziej możemy korzystać z tego. Jest miło.
W muzyce jest szczęście, to jest muzyka szczęścia. Jak się jest na scenie, znaczy przed sceną i widzi się te wszystkie kolory i tych ludzi, którzy są po prostu szczęśliwi, to aż się robi ciepło. Jest super.
On a rainy Saturday, and all I need is you, right here, right now, saying my name, no babe, in the rain, oh, in the rain. Hey, you are my treasure, your pleasure is my pleasure. Let it rain to your leisure. Come and know you love the weather. Me know where you prefer, plus I'm ready for whatever. In the rain, just the two of we together. Sing it again. All I need is you. Saying my name, no more. The rain in the rain, no yeah. Just you and the lion, babe. Close your eyes and let it rain, let it rain on you. Straight out of Zion, babe, from the sky, so let it rain, let it rain on you.
Jak co roku na terenie Regałowiska, u nas na OWW Sudety, nasi goście, nasi festiwalowicze, którzy przybyli na imprezę, mieli różnorodność, jeżeli chodzi o poświęcony swój czas. Między innymi na scenie sound systemowym odbywały się nauki tańca prowadzone przez Ule Afro i nie tylko, które cieszyły się naprawdę bardzo dużą popularnością, a to wszystko po to, aby później przed sceną główną, jak i również w różnych namiotach przed mniejszymi scenami swoje umiejętności wykazać.
Na temat sound systemu powiem tak, to był 8. raz i od początku sound system jako scena jest prowadzony bardzo konsekwentnie. To jest scena skierowana głęboko środowiskowo. To, co dzieje się, artyści, wykonawcy, wokaliści, sound systemy, które tam przyjeżdżają, Są skierowane do ludzi głęboko zakorzenionych w muzyce reggae, w muzyce dancehall, w kulturze, bo to, o czym wspomniał Rafał, choćby warsztaty i samo pojęcie, czym jest dancehall, nie jest dostępne dla wszystkich. To już jest pasjonackie, bardzo głębokie. I od samego początku, kiedy taka propozycja jak Sound System wyszedł w Bielawie, on się cieszy ogromnym zainteresowaniem i zawsze przepięknie wygląda, jeżeli chodzi o zabawę, o frekwencję i o artystów. To wydaje mi się, że to jest dość unikalna rzecz i że przez tyle lat udało się to utrzymać.
Dzisiaj nie ma miejsca dla szpionów. Diego cichy don, a to jest oko cyklonu. Oko do oka i słowo do słowa. Gdyby nie do ciebie, ja mogę pana Wikanowa. A dzisiaj słowa dla ciebie, a Diego da. Niech każdy podniesie ręce, albo może oko. Ja na was tutaj umieszczam, Diego cichy don. Ja was pozdrawiam, czyli bestia, bestia, ja mówię, niechaj znika agresja. Twoje oko będzie tutaj, jaka progresja. Sytuacja prosta, mówię tobie, man. Gdyby nie do ciebie, ja mówię Diego cichy don.
Publiczność była bardzo fajna. W piątek przy zmieniających się warunkach atmosferycznych oni musieli swoje odczekać, ale byli z nami do końca, do koncertu Jamala, który odbył się z kilkugodzinnym już opóźnieniem. Więc chyba mamy bardzo fajną, dobrą publiczność.
Chodźmy się bić, cóż zostało z królestwa. Zmieni sztandary, więcej nie zrobią nic. Chciałbym nie myśleć, ale nie mogę przestać. Pokój to zaciśnięte oczy do krwi. Biało!
W minioną niedzielę około godziny 5 rano zakończyliśmy kolejne wydanie Regałowiska w Bielawie. Frekwencja utrzymała się na poziomie ubiegłego roku, także na dzień dzisiejszy trwa ciągle liczenie, trwa rozliczanie. Ciężko mówić tutaj o jakiejkolwiek w ogóle liczbach, ale według naszych pierwszych wyliczeń frekwencja jest zadowalająca.
Girl, for granted, don't you take my womanhood. 'Cause I we cook and I we clean and I we and I we walk and I we run and I we jog. I'm gonna work for you, by the beamer and the oma and the jack. Tell me what you want, my dear. Oh, tell me what you need. If I rains, good for your tuition. It is done on me, but I get it. Please don't hurt me, mommy. Why? Oh, please don't, no, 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 please don't you break no. And after all me go through, and stay true, and great deeds, and what me do, and then no, no, these words are true. A long time I beg you, please, oh, don't you take my love. Hey.
Granted, don't you take my anything that you ever wanted is yours. Access granted, girl, no. Boy, girl.